Witam, witam serdecznie, dzień dobry. Nie wiem, coś mi się tam nie nagrało, może nie nadusiłem, albo coś tam zwariowało. No, w każdym bądź razie jesteśmy już prawie w centrum. Idziemy sobie teraz do centrum. Mam nadzieję, że teraz dojdziemy. No, wczoraj też byśmy doszli, tylko niepotrzebnie poszliśmy dalej. No. Chcieliśmy iść na skróty, a wyszło jak wyszło. Jedzonka. Wszędzie dobre jedzonka, moi drodzy. I tak tu fajnie wygląda, przyjemnie. Mamy też fajnie, że po prostu dzisiaj nie ma tego słońca. Jest zachmurzone niebo. Dzięki temu fajnie się idzie spacerkiem. I tak swoją drogą to tu jest strasznie jednak gorąco. Bardziej chyba niż w Siem Reap, niż w Kambodży. Tak mi się wydaje, że tu ciepło jest większe. O, Madziu już ma teraz właśnie internet. Dzisiaj kartę zrobiliśmy. Magdaleno, zerknij ino na termometr, jaka jest odczuwalna temperaturka. Mają takie pralnie. Być może też będziemy zmuszeni wyprać w takiej pralecce.
Trzydzieści trzy stopnie.
Odczuwalna?
Yy, trzydzieści siedem.
No, mówiłem, że jest cieplej, czterdzieści stopni prawie. No to się czuje, że to powietrze gorące. Och. Proszę, proszę. Elegancko. Już się zaczynają modlitwy. Dobrze. No i już prawie jesteśmy, moi drodzy. Mamy dwie wieże Saurona. Drapaki. Tu mamy firmę deweloperską pewnie, zarządzającą tym obiektem.
Ale kurczę, jak to wszystko się wydaje tak być blisko siebie, co? Tak prawie jakby się stykały. No i moi drodzy, dotarliśmy do tego miejsca, gdzie wczoraj praktycznie skończyliśmy przygodę i będziemy wchodzili do góry. Madzia, zebrałaś siły?
Tak, ale możemy windą jechać, nie? Czy nie?
Parę schodków jest, a jest winda. Nie wierzę. Jesteśmy na górze, ale tam fajne pagórki. Jeszcze lepsze chyba niż może w Wietnamie. Panorama super. I tu jest autostrada. Przez tą autostradę nie mogliśmy się wczoraj przedostać. A też dziwne, jak budowali coś takiego, to by mogli zrobić tunele, żeby można było przejść. Kurczę, ale tam jest fajnie. Super palma. O, i tu mamy cmentarz. Świeży dołek czeka.
A, trochę się to ciągnie. Co prawda jest dzisiaj niedziela, ale godzina powiedzmy siedemnasta, nie?
No, siedemnasta.
I zobaczcie, nie ma takiego wcale wielkiego ruchu tutaj. W ogóle mam wrażenie, że jak na takie duże miasto, to jakoś tak, nie wiem, jakoś spokojniej tu jest. No a tych ludzi jakby trochę mało. No nie wiem. Być może to tylko takie moje odczucie. No ale zobaczymy, jak to będzie sytuacja w typowym centrum wyglądała. A, tu mamy jakąś rzeczkę. O, mam okazję z bliska zobaczyć muzułmańskie groby. Zupełnie inaczej wyglądają.
To fajnie wyszło.
E, pokaz. O, ale budyneczki.
Powiem ci, jakieś mam takie dziwne odczucie do tego miasta. A ty?
No nie wiem właśnie.
Nie wiem. No. Przed nami mamy dwie wieże Petronas, które mają, ma czterysta pięćdziesiąt dwa metry i osiemdziesiąt osiem pięter. Przez wiele lat były najwyższymi budynkami świata od dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące czwartego. Połączona jest ona Skybridge mostem o wysokości stu siedemdziesięciu metrów, czyli czterdzieste pierwsze i czterdzieste drugie piętro. A została zapro-, zaprojektowana przez architekta Kasara Perliego w stylu inspirowanym islamem.
Mhm. Dziękujemy.
A punkt widokowy znajduje się na osiemdziesiątym szóstym piętrze.
osiemdziesiątym szóstym?
osiemdziesiątym szóstym.
Kurczę, to prawie jeszcze raz jak my mamy na tym mieszkaniu. A nie wydaje się taki wysoki, nie?
Bo nie.
A służy generalnie jako wieża tele telekomunikacyjna też, nie?
Thank you. Nie.
Thank you.
No, robi robotę.
No, trzeba przejść z tamtej ładnej strony teraz, nie?
O. Dobra, idziemy dalej, szefowo. Proszę, tu mamy też bardzo fajny budynek. Star, podoba mi się. Chodź. Ten budyneczek też bardzo fajnie wygląda z tą zielenią porośniętą. Madzia, Madzia, ten budynek to z aluminium. <laughs> Aluminium. I to trzeba malować, kochani, farbą aluminiową. Farbą aluminiową trzeba. Co pięć lat. Nie, ten budyneczek to super, naprawdę. Podoba się, robi wrażenie. Zrobimy kółko wokół dwóch wieżyczek. Magdalena jak zawsze gdzieś zginie w tyle.
To nie może być, moi drodzy. Mamy jakiś market.
Galerię, nie market.
Galerię, no, galerię. I Decathlona. O, ale wieżowiec. Same szkiełko. Ale chyba ten mi się najbardziej podoba z tym zielskiem. <laughs> Fajnie to wygląda. No i proszę, i galeria też u mnie musi być. O, proszę, następne mieszkanka do wynajęcia. Z takimi pięknymi widokami. Tu jeszcze mamy takie, takie, takie. Nie no, mogę nagrywać za długo. No, zamiast zwiedzać, to znowu po sklepach latają. <laughs>
Jak to my?
Zdążymy zobaczyć to, co chcemy. Proszę zobaczyć, chińska restauracja. Fajnie zrobione, co? O, proszę zobaczyć, jaki my tu mamy też ładny budyneczek. Fajnie to wygląda, nie? Ekstra. W którą stronę teraz idziemy? Ale fajne drzewa, muszę wam powiedzieć. Kurczę, ale tu jednak robi to wszystko fajną, fajną atmosferę, nie? Wrażenie.
Ano.
Starbucks. Idziemy na kawę. O, tutaj mamy jakieś fajne budyneczki, moi drodzy. I tutaj, co my tutaj mamy? Coś chińskiego. Chińskie budyneczki. <laughs> Jeszcze, żem zahaczył jakiś drucior. Otwierać bramę. Zamknięte. Kurczę, ile tu jest zieleni, co tych drzew.
No.
Ekstra, co tu wygląda? Kurczę, ale bym się spierdylił.
Spadł nieźle. I ta porządna byłaby szkoda. I scenarowi z tej wysokości.
O, masakra, no.
Wtedy musisz przejść.
Kurczę. A tu proszę, to są chyba nowy budynek, dopiero chyba wykończają górę. Być może jeszcze jest pusty, nieużywany. No, tu też fajnie to wygląda, nie?
Mhm.
Magdaleno, tak?
Tak. Tylko już bym chciała dojść, dojść do tego centrum w końcu, wiesz?
No jesteśmy na centrum.
Mam na myśli do tych, tych, Petronasu.
Tam też jakiś sklepik spożywczy. Palemki. Tokio Marine. Czy ja tutaj przejdę, proszę państwa? No tak. Z ledwością. <laughs> To jest moja miara, że jeszcze się mieszczę w normie. Ale ta norma już jest bardzo malutka do przekroczenia. Magdaleno, także chyba się wyprowadzamy do Malezji, kochanie.
Mówisz, bo tu masz miarę.
Nie, nie, nie. Tu nie ma blondynek, goloneczek po prostu. Tu nie zjem goloneczki.
A co wtedy patrzyłeś przed chwilą? Goloneczkę to było, co to było?
Nie, no to było ten, wołowe.
Aha.
Albo, albo nie wołowe, albo baranie. Może baranie, bo to tak w sumie nie spojrzałem na gnata. Nie, to chyba było baranie. Zresztą nie wiem. Na pewno nie blondyneczka, tak ci powiem. Moja ukochana. Ale zobacz, czy nie miałem racji, Magdaleno?
Z czym?
No idź, bo samochód. Mimo że to jest bardzo duże miasto, to nie ma tego przepełnienia tak, nie?
Nie ma.
Jak ten...
Uh-uh.
Wyobrażasz sobie taki spokój w Wietnamie, żeby był? <laughs> Albo gdzieś tam w Londynie to przecież też jakie tłoki, nie?
Tak.
A tu jakoś tak bardzo spokojnie.
Kurczę, zobaczcie, tu jakie mamy fajne ujęcie. No my będziemy się ogólnie cofać gdzieś chyba, bo już się gdzieś zaczynamy oddalać. No tam już raczej nie ma, nie ma, nie ma co iść.
Panie Dariuszu?
No, zobaczcie, czasem jak się człowiek cofa, to pe- widzi pewne rzeczy, których przedtem nie widział. Jak to teraz super wygląda, normalnie zajebicznie. I ten, i tamten budynek, ten w środeczku taki starszy. Normalnie to jest... No wypas ten budynek. Wypas to wygląda. O, ła, zajebał. Architektura bardzo ładna. Ogólnie. Zobaczcie, jak to teraz wygląda oświetlone. Kurczę, teraz to jest robota, co? Zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Allianz Bank.